Czy wy też lubicie takie małe gryzonie? Takie małe gryżoncze gryżonie? Najlepiej z czerwonymi oczami, co nie? Tak od razu. Czerwone oczy pokaz! Ziomeł, chodź tu ci położę. Idź tu, no. Że idź. Wiem, że to nie twój natur. Tylko nie zaschło, taka ma jestem. Taka ma jestem, no udało mi się pierwszy nagrać małą myszkę ładnie. To ona ma czerwone oczy. Czerwone, ja ją wezmę. Pokażę wam kolejną. To tym razem tylko moją. Którą zostawiam. Choć nie wiem, jaki jest. Ahaż. Pierdzieliłaś, no. Ja ogonem, no. Pyszczku mały, chodź tu się pokaż. Taki jestem łaciaty mały. Co ze filmów tak często nie wstałem, tylko z, z wysypy, <laughs> ale no. Jaką chcecie jeszcze zacząć? Nie wiem. No, inną, czy... Czy taką, czy taką zwykłą? Mogę wam pokazać jedną rzecz. Idź tu. I tą weźmiemy. Chodź tu. Patrzcie. Łapiesz się tego. Szuś, kuźde. Widzicie, widzicie podobieństwo? O kuźde, bo one skoczą. Aha! Aha! Oj, kuźwa, spierdziela się. Aha. Idę, muszę ją łapnąć.